Witam serdecznie, witam w wideorelacji odnośnie budowy pancernika Fusō. Witam wszystkich modelarzy. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie utwardzenia naszej modeliny, koła ratunkowe, trzeba kilka rzeczy podmalować, dodać relingi. W tym momencie macie przebitki, jak prezentuje się okręt w tym momencie, właśnie teraz. <laughs> Są oczywiście błędy związane z kadłubem, których no już niestety się nie da poprawić. Aczkolwiek kiedyś w osobnej części Wam opiszę, jakie to błędy były. No ale przechodząc do rzeczy, zaczynamy sobie od malowania taką farbą typu Wikol właśnie tych wszystkich elementów, które były wykonane z modeliny. One już były wcześniej pokryte klejem cyjanoakrylowym, no ale teraz chcemy zrobić taką grubszą powłokę na tym, która pozwoli zachować wytrzymałość tego, jak po prostu będziemy nakładać farbę, żeby nam się to wszystko nie rozleciało. To tak teraz wygląda, że taka biała warstwa zostaje, ale ten klej jest w 100% przeźroczysty. Zostawia taką minimalną warstwę nabłyszczającą. Aczkolwiek biorąc pod uwagę to, że w późniejszych etapach i tak będę pokrywał lakierem bezbarwnym matowym jeszcze okręt, no to nie powinno mieć większego znaczenia, a za to dużo, dużo nam da tutaj. Przy okazji też relingi właśnie, wszystkie te barierki też tym można pokryć, szczególnie na ich mocowaniach, co też nada wytrzymałości. Co do herbu cesarskiego, no też wpadłem na taki pomysł, żeby go pokryć płatkami złota. No nakładamy również ten klej taki wikolopodobny, on raczej więcej wygląda jak wikol, bo on wiąże wszystko i troszkę długo schnie, troszkę dłużej raczej, tak do 12 minut, dzięki czemu akurat sobie zdążymy nałożyć. Też jeszcze tej metody nigdy nie używałem, ale pomyślałem, że fajnie będzie wyglądać, jak będzie to logo, można powiedzieć, ten właśnie herb złoty, tak jak był w oryginale. No i przechodzimy do relingów. Jest to naprawdę żmudny proces. Trzeba najpierw oczywiście naprostować drucik, trzeba go uciąć pod odpowiednią długość, wywiercić otwory w kadłubie, zagiąć, no najlepiej pensetą to zagiąć, no i również na kleju oczywiście osadzić. Osadzam tam wszędzie, gdzie są jakieś drabinki, jako taki wspornik, wsparcie, żeby łatwiej było wejść. Dodatkowo takie elementy, które były na oryginalnym pancerniku, nawet nie wiem, do czego służyły, czy to były jakieś rurki, czy co, ale były, więc robię.
Wygląda to faktycznie, faktycznie lepiej. Później będzie trzeba pokryć farbą, oczywiście szarą, żeby się tak nie rzucało w oczy. Taki chromowany, bo to by było nieodpowiednie. Co do kół ratunkowych, no też taki pomysł nowy. Z patyczków do uszu po prostu je robię. Trzeba je pociąć na bardzo drobne plasterki. Przykleić oczywiście również tym klejem w odpowiednich miejscach. Jak coś, tam wrzucę zdjęcie, żeby nie było, że nie było tych kół ratunkowych naprawdę, bo też się zastanawiałem długo, czy te koła były, czy ich nie było w tamtych czasach i w japońskich pancernikach, ale się okazuje, że były. Więc i to nawet wyglądały tak samo jak nasze teraz, czyli czerwono-białe były w takie paski. No i dalej, jeśli chodzi o relingi, z drugiej strony robię, bo robię tak, że pierw jedną stronę statku, potem obracam i drugą stronę statku. Tutaj ta sama dokładnie metoda. Też mi się tutaj urwało, bo ten klej cyjanoakrylowy to jednak nie jest najlepszy, jest zbyt, zbyt słabo łapie. Mi się urwało kilka rzeczy, więc przyklejam teraz tym nowym klejem wikolopodobnym. Teraz miejmy nadzieję, że się będzie to wszystko trzymało znacznie, znacznie lepiej. No i koła ratunkowe po drugiej stronie również zaraz będę przyklejał. Na tej samej zasadzie wycinamy na plasterki. Troszkę większa ilość będzie po tej stronie, bo na łodziach ratunkowych też chciałem dać, bo też tak było w oryginale. Generalnie będą co jakiś czas te koła ratunkowe na barierkach, na relingach bocznych. Myśląc, że prawdopodobnie był jakiś wzgląd bezpieczeństwa, jakieś zasady, które obowiązywały i powinno być ustawione co jakiś odcinek takie koło ratunkowe. Co do malowania koła, no to pędzel, nawet ta 0,1, czy jak on się tam nazywa, ten najmniejszy, jest za duży, więc używam takiego bolca, takiej igły i tylko tym nanoszę bardzo niedużą ilość farby. Na razie czerwonej, później jeszcze dodam farby białej, ale to w następnym odcinku. Tu możecie sobie zobaczyć, jak wygląda takie coś.
Żeby było fajnie widać, zaraz Wam pokażę taki króciutki pokaz slajdów ze zdjęciami, bo zdjęcia są znacznie wyższej jakości niż wideo, akurat w tym przypadku, no bo by mi kilka gigabajtów zabierał jeden film, jakbym w 4K nagrywał. Tak się prezentuje w tym momencie. Dzięki za oglądanie, zapraszam oczywiście do subskrypcji, no i zostawienia lajka. Do zostawienia lajka.